Cześć, siemano, witam was w trzecim odcinku, nie, w drugim, po drugim mi się nie nagrał i po prostu musiałem, nie będę tego od nowa przechodził, bo mi się nie chce, a przyszedłem tylko tę podstawową rzecz, musieliśmy po prostu nasz przyjaciel zaprowadzał nas po straganach i zbieraliśmy hasz.
Steady now.
Potem Winston nam kazał takiego gościa to wywalić. Zobaczymy se i to, no, to wszystko po prostu. Zobaczymy se, co tu mamy. Nowy Your Tanking with Portal. Tą koszulkę z portala, a tu Steam Fortress. Bierzemy Steam Fortress, śmieszną. W gaciach będziemy latali. Przecież no, gacie... <laughs> Słomiany kapelusz. <laughs> Kapelusz kowbojski. Klasyczna czarna. Maska Go Speak. Bierzemy. Stroje własne, nie. Lecimy tak. To jest nasz nowy styl. Bła, kurde. Zawsze jak wychodziłem, to kopa wbywałem gościarkę. Dobra. Najpierw sobie pójdźmy tu. Weźmiemy sobie, użyli kapliczki zdrowia. Znaleziono jedna z 15 kapliczek Noid Point. 4 do następnego poziomu. Chyba tak pisało. Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy iść do garażu i zrobić jakąś pewnie misję, pojechać. A ja chcę zobaczyć. O, dobra. Weźmy sobie, pójdźmy do garażu. Weźmy sobie jakieś autko. Klasa B. Bierzemy sobie motor. Idziemy. Świnia na motorze. O kurde. Ale ciężko się tu jeździ. O kurde. Wycofaj, mistrzu. Lol. Tu coś jest. Tu na lewo coś jest. Nie coś na żółto.
To nie wiem, dobra, jedziemy misję zrobić. Naszego gangu. Rodu, sorry, to się ród nazywa. I tutaj jest ruch lewostronny, więc fajno. Dobra. Pojedźmy sobie do tej zielonej tarczy. Tak wygląda, więc tak będę mówił. Yeah! Pieprzamy. Nie, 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 nie. O kurde. O, i mamy misję naszą.
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Lol.
Jackie, I'm just a little frustrated stuck being Winston's errand boy.
<laughs> Ej,
You know, I was making serious bank back in the States.
kurwa.
Come on, we're just paying our dues.
<laughs>
Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
O Boże.
You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it.
Totally, man.
It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up.
O.
Is there anything going down in the next few days?
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. If we boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that.
We'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in.
Time to move up in the world.
I jedziemy do magazynu.
Where'd you get the van?
My uncle's a chop shop around the corner. Call it a pre-stolen ride. I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
Nie, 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 a dziwię się tu jeździ strasznie.
Oh, yeah?
What do you think of Jiu Mei?
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
Won, ściero.
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out.
Jedziemy do magazynu, to jest chyba przejąć psiaka.
What about you?
O kurde.
You ever think of finding somebody?
A relationship?
Straty materialne. <laughs> No tak bywa, przykro mi.
Wouldn't really work with my life right now.
Sure it could. Ah!
Przecież ja tu nie będę jeździł po kurde na światłach zielonych.
You're one of a kind, Jackie.
Put on his mask. Can't let Dog Eyes boys know it was us. There should only be a few guards.
Maskę. <laughs> Mam już.
He guns your money.
Ryj świni. Nie. Gdzie jest moja twarz świni?
Come and get me!
Grubsza liga widzę. Jakiś pięściarze. Kopiemy im dupę tak i tak. Dlaczego ja się tylko klepię? Nie ma tego Jackiego. Nie wiem, po prostu jest taką... Jep, jep. Jednego już. No, kliknąłem prawym. Jep. Jep, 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 prawym. Yeah! Suko. Tego weźmiemy, rzucimy sobie tutaj. Do śmietnika. No i tam jest twoje miejsce. Jep, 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 jep. Jep. Kontra. Teraz tego gonga mu sprzedałem, przytrzymaj. Jep. O, ale dostał w ryja. Dobra. Boom, headshot! Brać go, jakim cudem nie pada. Ten ma jakieś kurde łomy. Skopiemy dupę zara. Jep. Psz. Dostał kurde. Uuu, to było zajebisty taki obrót. Jep. Psz. O kurde. Tego najpierw trzeba powalić z tym łomem. Jep, jep, jep. Dawaj ten łom. Tam już biegną następne. Dobra. Dalej chodźcie, ściery. Z tymi nożami. Śmieszni jesteście. Jakieś pistolety albo coś, a nie z nożami. Dawaj. Jep! O, ale gonga mu sprzedałem. Jep! Z noża. Wyglądam jak ninja.
Watch should be in the warehouse, man.
Zegarki jakieś. Zapieprzamy im. Chyba.
Shit, they're taking off with the goods.
No, jakieś zegarki.
Go, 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 man.
Jedziemy! Tego furgonetkę z towarem. Lecimy. Ne, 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 ne. Ostry zakręt w lewo. Dawaj, chodź tu. O kurde, sorry.
Oh, shit. Don't let him get away, man.
Tarowanie, możesz tarować. Aha. Już rozumiem. Dali.
Faster, man.
No i jadę, wciskam to W przecież. Szybciej się nie da. Ale fury.
Or drives away.
O! <laughs> LOL! <laughs> LOL, pieniądze za to dostałem.
I thought you said this was gonna be easy. Ah!
To jest łatwe. Dali, chodź tu z tą furgonetką.
Hurry up, man, they're getting away.
No nie mogę szybciej. Starani furgonetkę transportować, że... Dali.
Run him off the road.
Zepchnij go z drogi. No spróbuję. To tylko muszę go dogonić. Dali, dali, dali.
Yeah, hit him, hit him, man. Ram him, take out his car.
Boże, jestem głupi. No i nam ucieknie, nie no. Kurde. Dali, dali, goń, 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 goń.
That's him, get them, get them, get them.
Je.
Whoa.
No. O kurde, jakiegoś <laughs> pieszego potrąciłem.
Hit him.
Jedź, furgonetko, jedź. Jakbyśmy nie mogli jakiś kurde wyścigowego autka wziąć. No ale to chociaż ma sens, bo byśmy szybciej.
Don't let him get away, man.
No jadę, jadę. Mu przywalę.
Oh, shit. Take him out.
No. Dali.
Whoa. Run him off the road.
Jedzie jeszcze? Jedzie. Dali. Jedź, furgonetko, super. Dali, przecież już mu się dymi na czarno.
Faster, man.
Jeszcze jeden hit, tak mi się wydaje.
Oh, shit.
Jeb. No.
Ram him, take out his car.
No chcę mu to rozwalić, ale... Nie mogę.
Whoa. We did it, man.
Dobra.
We did it. Hang on, I'll go get the watches.
Dobra, a to nie wybuchnie?
Go, Jackie, hurry it up.
O, jakieś zegarki.
<laughs> Wait, we got him.
Damn, that was crazy, man. We did it! Holy shit, we did it! Check it out! It's raining cash for ya. That was our big boost?
Pojedź do firmy importowej.
A shipment of cheap watches? What? What do you mean cheap? Jackie, these are fake as fuck. Holy shit, Tyler, what the cops drive? Wait, drive.
Gliny.
Where'd they come from?
Nie! Myślałem, że tu trzeba wjechać. Jedź, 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 jedź. Idziemy tu w prawo. Pościg, panie i panowie.
Man, why can't they just leave us alone?
Bo może zajebaliśmy jebane zegarki. Jeden jedzie?
Lose them?
Dali, dali, dali. Trzeba go jakoś zgubić.
Lost them, right? Oh, shit!
A ta ciężarówka nasza jest niezniszczalna po prostu.
Did we lose them? Yeah, I think we lost them.
Tak. Fuck yeah! Dobra, zgubiliśmy ich. I teraz?
I think that's it. Yeah, they're gone.
Yeah!
We're clear, man.
Dobra, udało się.
No wonder there's so many criminals in this town. Those cops suck.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry.
LOL, cała krwawiona to <laughs> maska.
Yeah. <laughs> Oh, man, I've got it under control.
Yeah.
All right, your deal.
Hey, wait! You did good out there.
Weź ten zegarek, zasłużyłeś na niego.
Here. Take this watch. You earned it.
Great, I finally hit the big time.
Yeah. Fuck yeah! Yeah! O, tab ulepszenia. Kontry. Możesz kontrować ataki przeciwników. A tu? No, chcę to. A, tu jest, dobra. Gracz otrzymuje mniejsze obrażenia od ataków wręcz. Dodatkowe ataki dla wszystkich ciosów. A co? Skoncentruj się w celi, wciśnij spację, aby przełożyć. Co tu potem jest? Premia do broni białej.
Cios łokciem z wyskoku. To będzie lepsze. Więcej damage. Jo, pussy. Dobra. Wróć. Bierzemy sobie. Jak to się bierze? F? E? E? F? O, prawym, dobra. To co to?
Hey! Hey!
No. Prawym się schodzi, tak? Prawym. Weźmiemy, pomożemy mu.
What's up? Hey, you're Song Yi, right? I was racing earlier and I would have won. But this guy, Tommy Han Lan, he cheated. Ran me off the road at the last minute. Can you teach him a lesson? Keep him from doing it again?
Yeah, sure.
He's not far. Wreck his car.
Rozwal mu mózg.
That'll teach him.
Dobra. Bierzemy nasz nóż. Znajdź samochód wyścigowy. Lecimy. Na motorku zapieprzamy z głową świni. Ole bryka. Wyjmij klucz do kół. A. A. Dalej, bij to. Zwalimy mu to.
What the hell? What are you doing?
Zwalę ci to. Nóż kuchenny. Chodź tu, śmieciu. O ty. Dawaj. Dawaj, dawaj, no, dawaj. Jep. I teraz seryjka. Jep. I teraz. Psz. Aj, nie da się. Dobra, wyjebaliśmy. PD. Otrzymano nagrodę 2500. Ole hajsu. A mogę to autko sobie wziąć? Enter, E, F. Nie, chyba nie. Dobra, chcę ten łom. R. Dobra. Lecimy na nasz motorek. Prawym. Tak, prawym? O.
I chciałem zobaczyć, czy jakieś są tu misje dodatkowe. Tu jest jakaś misja. Cicha jazda. Dobra, pojedźmy tam. O, sorry, kobieto. Oj, sorry. Za co ja te pieniądze dostaję? Dobra, jedziemy! Jakiś gliniarz. Moja bryka. A! O kurde. Nie! To nie moja wina, że oni nad drogą mi wchodzą. Na chodnik. Dawaj. Tutaj ładnie. Jedziemy do naszej dodatkowej misji.
Hey, wait! Can you help me out?
Ja ci pomogę. Zaproponuj pomoc.
What do you need?
A ride, but in a second.
Podwózki, ale za chwilę.
Okay.
Dobra. Poczekaj na kalwa.
Let's go, let's go!
What the hell?
What the fuck?
That asshole was sleeping with my girlfriend!
O!
Can't just punch a cop.
I know! Gotta have a getaway ready. Really appreciate it.
A little warning would be nice.
Oh, right, okay.
LOL! Dobra.
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive.
Posuwał jego.
Think about dumping that girlfriend too, all right?
Well, she's not exactly my girlfriend.
O! Posuwał mu dziewczynkę.
I really like her though. She's got a nice smile.
Dlatego...
Dresses real nice.
You're not even dating her?
Lewo! Nie, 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 ale skręty!
Not yet, man. Gotta be optimistic though.
Jak w filmie jakimś.
Is she with that guy?
You mean like right now?
Come on.
We're Sun On Yee.
Ciągniemy.
Cops don't got anything on us.
Son of a bitch!
Dobra.
Right behind us!
Gdzie jestem? No nie, serio? Pomóż mi, gościu. O Boże. Znów od punktu kontrolnego. Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Teraz rąbałem, wjechałem gdzieś w
Let's go, let's go! What the hell?
Jebłeś gliniarzowi.
That asshole was sleeping with my girlfriend!
You can't just Punch a cop.
I know! Gotta have a getaway ready. Really appreciate it.
A little warning would be nice.
Oh, right, okay.
Chyba tu.
You gonna pull this shit, you gotta learn to drive. Think about dumping that girlfriend too, all right?
Well, she's not exactly my girlfriend. I really like her though.
Lol.
She's got a nice car.
<laughs> To nie była jego dziewczyna, tylko bardzo,
Dresses real nice.
You're not even dating her?
bardzo ją lubił.
Not yet, man. Gotta be optimistic though.
So, is she with that guy?
You mean like right now?
Come on.
We're set on deal. Cops won't got anything on us.
Dali.
Son of a bitch!
Dali.
Behind us!
Oj, sorry. Mój budzik, hehe. Jednego mam z głowy. Tak mi się wydaje. A po co my byliśmy potrzebni? Ale zakręty dzikie. Jadą. Dobra, po jego autku.
What a getaway! Thanks, Wei. Next time I need to hit a cop, I know who to call.
Lol. 13. O, udało nam się. Otrzymano nagrodę 2 kloce. Ło, dobra. Gdzie tu jest house mapa? Sklep odzieżowy. Parking. Mieszkanie. Dobra. E. Dobra. Idziemy do house'a. Zapisać. I to był koniec pierwszego, drugiego odcinka, tak. Ogólnie. Kobito. Lol, yolo. Ale to swoje hamulce ręczne trzeba będzie hamować. Dobra. Yeah. Swag, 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 swag. Masz jakieś problemy? Chcesz gonga? Masz gonga. Ty też chcesz gonga? Masz gonga. No i po sprawie. Gonga? Yeah. A ty masz kopa jeszcze. Dobra. Dzięki za współpracę.
Idziemy się wyspać. To dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka gry o nazwie Sleeping Dogs. Na razie, cześć.